W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi, módl się za nami. Serce Maryi, przedmiocie miłości Ojca Przedwiecznego, módl się za nami. Serce Maryi, z sercem Jezusa najściślej zjednoczone, módl się za nami. Serce Maryi, narzędzie Ducha Świętego, módl się za nami. Serce Maryi, godna świątynio Trójcy Przenajświętszej, módl się za nami. Serce Maryi, przybytku Słowa wcielonego, módl się za nami. Serce Maryi, zachowane od grzechu pierworodnego, módl się za nami. Serce Maryi, błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi, jaśniejący tronie chwały, módl się za nami. Serce Maryi, przepaści pokory, módl się za nami. Serce Maryi, doskonała ofiaro boskiej miłości, módl się za nami. Serce Maryi, z Jezusem do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi, niewyczerpany łask skarbie, módl się za nami. Serce Maryi, pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi, bezpieczna ucieczko grzeszników, módl się za nami. Serce Maryi, nadziejo konających, módl się za nami. Serce Maryi, stolico miłosierdzia, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, usłysz nas. Jezu Chryste, wysłuchaj nas.
Maryjo Niepokalana, słodka i serca pokornego, uczyń serce moje podobnym do serca Pana Jezusa. Módlmy się. Boże dobroci, któryś dla zbawienia grzeszników i dla wspomożenia wiernych chciał, aby serce Maryi Panny przez swoją miłość, swe miłosierdzie do boskiego serca Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, podobnym było, spraw, abyśmy najsłodszemu jej sercu cześć oddając, przez jej zasługi i za jej wstawiennictwem, zasłużyli mieć serce według serca Jezusowego. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen.